Was witam w mojej pierwszej historyjce na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę i subika, bo lecimy po pięćset subskrypcji. Mój główny cel to jest sto tysięcy, ale dobra, bez przedłużania zaczynamy.
Kurde, w co tu by zagrać?
Grupka nawala.
Grupka dzwoni, ciekawe co chcą.
Dołącza do rozmowy.
Czy oni mają telefony w dupie, czy co?
Wszyscy mówią hejka.
Wreszcie.
Co tak nawalasz, baba z matmy? Prawie mi uwagę wpisała.
No bo Ania wyszła z grupki i jest w grupce Kluski Muski.
Co to pizdak, szmata kurwa zdrajczyni.
Dobra, szykujcie kije baseballowe i tchon noże.
Tymczasem na grupie Kluski Muski.
Ania, a może to czas rzucić przyjaźń z tymi idiotkami?
Czekajcie, najpierw podwalmy im robuxy.
Ej, dobre, te psychiczne pizdy, trak mają tyle robuxów, że stać je na wszystko. Dobra, Ania wraca na grupkę.
Ej, ale to, że ich nie lubicie, to nie znaczy, że możecie je okraść.
Part two.